A tak wygląda, że tak powiem, w praniu ten wyświetlacz.
Dzisiaj Wam pokażę takie urządzonko. Tu gdzieś pokażę Wam zdjęcie z aukcji. To jest dodatkowy wyświetlacz do auta po OBD2. Zobaczymy, co w środku jest, a później przejdziemy do podłączenia tego do mojej cytryny. Także otworzymy sobie to. Pudełko przyszło w takim stanie, w jakim przyszło. Tu mamy jakąś naklejkę na szybę prawdopodobnie. Tu mamy, słuchajcie, wtyczkę OBD2. Po drugiej stronie USB typu C. Co tam jeszcze mamy? Mamy jeszcze uchwyt. To jest do przyklejenia na szybę prawdopodobnie, albo gdzieś tam gdzie indziej. Do panelu, do deski rozdzielczej, czy jeszcze gdzieś. Tutaj dodatkowa naklejka, gdyby się pierwsza nie udała. No i oprócz tego w środku mamy instrukcję obsługi w języku angielskim. No i sam moduł, trochę szeleszczy, ale trudno. Moduł wygląda tak. W teorii możemy go podpiąć pod USB typu C, skoro takie jest. Tutaj jest, słuchajcie, u góry przycisk i przełącznik znany już mi z modułu wyświetlacza LCD z bargrafu. Gdzieś tam Wam pokażę na przebitce. Prezentuje się całkiem ciekawie. Zobaczymy, co będzie, jak się go podepnie. Nie byłbym sobą, gdybym go nie podłączył do USB typu C.
Zobaczcie, tu są ustawienia języka jakieś tam są różne, tylko ciekawe, czy jest polski. No niestety polskiego nie ma, jest jakaś tam Korea, Japonia, Chiny, Francja, Niemcy, Hiszpania, ale żeby polski był, to nie ma. Tu mamy ustawienie w milach albo w kilometrach. No i tak wygląda sam wyświetlacz. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować w aucie. I to tyle. Zobaczymy jeszcze na głównym wyświetlaczu. Tu jeszcze Wam pokażę taką rzecz. Konfiguracji montażu tego urządzenia jest sporo. W taki sposób. Tutaj w taki sposób. No bo jeszcze jak odkręcimy całkowicie, przełożymy sobie, bo jeszcze można z nóżką do przodu. Jakieś takie różne konfiguracje. Albo do góry kołami pewnie. Także albo ciekawostka, albo przydatny gadżet, zobaczymy. Lecimy do samochodu i sprawdzamy. I już jesteśmy przy Citroenie, złącze OBD2. Tu jest schowane. Tak na chwilę chociaż, żeby zobaczyć, co to nam wyświetla.
Niby tam coś pasuje. Ładujemy sobie USB typu C. USB typu C. Smart Digital Meter. Od razu pokazuję, czy wybrać OBD, czy GPS. Tylko teraz mi wybrało GPS-a, bo za późno zareagowałem. Zobaczymy, czy nie trzeba przypadkiem odpalić auta.
Podczas parkowania wykrywane są nieprawidłowe zdarzenia. Wejdź do albumu wideorejestratora, aby obejrzeć film z nadzoru parkowania.
I co my tu mamy teraz? Jak już to jest podłączone do OBD2. Obroty. 930 RPM. No, spodziewałem się, że tu będzie gdzieś jakaś temperatura, która mi była potrzebna, ale widzę, że tej temperatury nie ma. Trzeba będzie w instrukcji obsługi przeczytać, co te wszystkie symbole oznaczają.
A tak wygląda, że tak powiem, w praniu ten wyświetlacz. Po lewej stronie na dole jest wyświetlana temperatura silnika i o to chodziło. Jest prędkość, obroty, a po prawej stronie zdaje się, jeszcze nie rozkminiłem, ale chyba doładowanie turbo. Jeszcze wideo nocne, także wszystko elegancko działa. Zobaczcie, tutaj kreseczki po lewej stronie pokazują temperaturę silnika, więc jednak ta temperatura jest. Po prawej stronie jest PSI, czyli doładowanie turbo, prawdopodobnie z tego co kojarzę. Jeszcze zajmę się tylko godziną, ustawieniem i parę innych rzeczy i to będzie naprawdę bardzo, bardzo fajny wyświetlacz.